I brak mi odwagi.
Witam i pozdrawiam.
Sprawa najwyższej wagi.
Jestem mały pielgrzym. Opowiem wam realną...
Czuję się, jakbym był nagi.
Kolega mi coś tam mówi, ale to nic. Opowiem wam realną swoją historię. Opowiem wam o sobie. Przeszłem Polskę dwa razy już. Jestem podróżnikiem, który pierwszy raz przeszedł Polskę 1300 km przez 34 dni pieszą. Wyłącznie pieszą. Drugi raz przeszłem Polskę 2600 km, okrążając nasz kraj, nasz piękny kraj. Ruszyłem z domu bez pieniążków. Byłem nakarmiony, paląc papierosy, dostawałem od ludzi papierosy. Szykuję się do trzeciej podróży przez Polskę, do ostatniej. Ostatnia podróż będzie trwała jakieś 90 dni. Też ruszę bez pieniędzy i ruszę w stronę Gietrzwałdu, później w stronę Gdańska, na TikToku i tutaj na YouTube. Opowiem wam o sobie, o swojej historii. Opowiem wam o chorobie, o jakiej się dowiedziałem, ale też opowiem o swoim życiu. Jak bardzo człowiek może dążyć do celu, z Polakami idąc, za rok za granicą mnie czeka. A na razie życzę wszystkim miłego wieczoru. Poniedziałek, chyba jeszcze marzec. Mały pielgrzym, kłaniam się.